Witajcie moi drodzy, dzisiaj widzimy się przy jedenastym numerze naszego Ferrari F czterdzieści Competizione od Fizi Publishing. Mamy gazetkę, instrukcję montażu, mamy części, zobaczcie, tak dosyć sporo i ciężkie, czyli metalowe. Punktów pięć, ale zobaczcie, ile zmontujemy silnika. Dobrze, wyjmuję tutaj z opakowania i spojrzymy, jak to wygląda bliżej. Część odłożę na bok, zobaczmy gazetkę. No i w tym numerze będziemy skręcać tutaj silnik, kadłub, głowicę. Także sporo naszej fałki już tu przybędzie. W następnym numerze pierwsze elementy skrzyni biegów. No i otworzę teraz części. Zobaczmy, co nam się kryje tu w tej paczuszce. Po otworzeniu opakowania mamy tutaj element plastikowy silnika. No i tutaj mamy coś metalowego. Zaraz tutaj z tej pianki wyjmę. A tutaj mamy ciężki, ale to bardzo ciężki blok silnika. Także fajnie to wygląda. No i do tego komplet śrubek do zamontowania tych elementów. Zatem nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was na relację z montażu tych części numeru jedenaście Ferrari F czterdzieści Competizione od Fizi Publishing.
I w ten sposób, moi drodzy, prezentują się tutaj zmontowane nasze części z tego numeru jedenastego. Zaczęliśmy składać silnik, przymocowaliśmy do bloku misę olejową i głowicę. Tutaj na dwie śrubki. Misa też przykręcona na dwie śrubki. Wszystko to jest bardzo ciężkie, nie wiem ile to waży, ale ze trzydzieści deko pewnie waży. Także bardzo e, fajne, solidne części. Mm.
Tak to się prezentuje. Tu jeszcze widzę, będzie dużo innych elementów. No ale na razie po tym numerze jedenastym mamy taki efekt tutaj naszego silnika. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do oglądania następnych, a póki co żegnam się z Wami i trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!